Jestem w Bieruniu na ulicy Zdrowej.
Skręć w lewo.
Na końcu tej drogi, jak słyszycie, będę jechał w lewo. Oczywiście muszę tutaj ustąpić pojazdom z prawej i z lewej. No i tutaj troszkę oszukam nawigację, bo,
Za czterysta metrów skręć łagodnie w lewo.
bo tutaj nawigacja chce, żebym jechał prosto, a więc chce mnie poprowadzić przez rynek, też w okolicy rynku. Natomiast ja tutaj na skrzyżowaniu skręcę w lewo, więc ją troszkę oszukam. Oczywiście pojazdom z przeciwka muszę tutaj ustąpić, bo mamy tutaj ogólną sygnalizację. Upewniam się, że nie ma pieszych.
Za dwieście metrów skręć w prawo.
No właśnie o to mi chodziło. Po to, żebym pojechał przez tą, przez to skrzyżowanie i aby następnie musieć tutaj.
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
Natomiast to następne
Skręć w prawo.
w prawo, już tutaj nawigacja mogłaby się, mogłaby nic nie mówić. Bo tutaj mamy nakaz, jak widać nie ma możliwości jazdy na wprost. Do strefy zamieszkania wjeżdżam.
Za dwieście metrów skręć w lewo.
Wąsko tutaj. Przypominam, strefa zamieszkania, maksymalna prędkość dwadzieścia kilometrów na godzinę.
Skręć w lewo. Następnie skręć w prawo.
Droga jednokierunkowa, więc przy lewej stronie.
Skręć w prawo.
Od razu. Ale tu się kluczy po uliczkach.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
Czyli jednak miałem skręcić na następnym skrzyżowaniu, na skrzyżowaniu równorzędnym w prawo. E, tutaj wrócę jeszcze do poprzedniego skrzyżowania, gdzie ten pojazd, który jest przede mną, e, ustąpiłem mu po wyjeździe w zasadzie na środek ulicy. Otóż za, za zaparkowanych samochodów
Skręć w lewo.
nic nie było widać.
Następnie skręć łagodnie w lewo.
Stąd właśnie taki mój dość daleki wyjazd. Tam się zorientowałem, że jedzie auto. No i w taki sposób doszło do tej sytuacji, że musiałem mu ustąpić po wyjeździe takim bardzo dalekim. Jadę w lewo. Czyli jestem tu, gdzie tak czy tak miałem być.
Skręć łagodnie w lewo. Następnie skręć w prawo.
Skręciłem. Ach tak, środkiem rynku tutaj sobie jadę.
Skręć w prawo.
I jadę tutaj prosto. Fajnie tutaj pojeździć po Bieruniu, prawda? Bardzo fajne miejsce. Fajne wąskie uliczki.